Można się śmiać z Andrzeja Dudy, że tuż po tragicznym wydarzeniu w Przewodowie przez ponad 7 minut perorował przez telefon z kimś, kto podawał się za prezydenta Emmanuela Macrona. Można się śmiać, ale mnie to raczej smuci i niepokoi, bo to pokazuje jak w pigułce, jak działa, albo raczej jak nie działa państwo PiS pod koniec 2022 roku. Zdolności językowe czasem się ma, czasem się ich nie ma. Różnie bywa. Tym istotniejszy jest nasz postulat programowy, by polska szkoła zaczęła uczyć języka angielskiego tak, by uczeń miał go na poziomie biegłym na koniec podstawówki. Ale rzecz jasna w tym konkretnym przypadku nie chodzi o to, że prezydent Duda dukał coś przez telefon po angielsku. Chodzi o to, z jaką łatwością dostały się do niego osoby niepożądane, w tym przypadku komicy. Komicy rosyjscy. Państwo PiS działa tak, że obchodzi wszelkie procedury, obchodzi wszelkie zasady, które powinny funkcjonować w nowoczesnym państwie demokratycznym. Oni uważają, że skoro rządzą, to wszystko im wolno. Mogą łamać prawo, mogą je falandyzować, mogą łamać wszelkie inne zasady. Jakie na przykład? Otóż takie, że do pracy w spółkach Skarbu Państwa czy na przykład Kancelarii Prezydenta dobiera się ludzi według klucza profesjonalizmu, a nie wedle znajomości czy po linii partyjnej. To nie był przecież pierwszy przypadek, gdy do Andrzeja Dudy zostali dopuszczeni komicy, żartownisie. Można powiedzieć, że jesteśmy w sytuacji wojny tuż za naszą wschodnią granicą i w tej sytuacji non-stop będziemy testowani. Robert Lewandowski mógł się pomylić raz i jest nam z tego powodu po prostu smutno, ale państwo polskie tak dziecinnie, tak naiwnie mylić się po prostu nie może.